Howdy! Witam was wszystkich w moim jakże pierwszym materiale na tym oto kanale. Ja jestem Baguete, a to jest materiał o nowym, przynajmniej ja się z nim tylko raz spotkałem, typie scamu w Team Fortress dwa. Ale do sedna. Najczęściej pojawia się on w handlowaniu droższymi przedmiotami takimi jak Australium lub tanie Unusuale. Na przykład tak jak ja tradowałem Wingmanem, pomalowany na zielono. Mówiąc dokładniej, delikwent taki dodaje cię i pyta się ciebie, czy dajesz sprzedać swojego Unusuala lub Australium. Jak już mu odpowiesz, to zapyta się ciebie, czy może akceptujesz overpay itemami. W tym masz dwie opcje. Albo dać mu kosza. Wow. Albo zgodzić się. Jeśli wybrałeś drugą opcję, gratulacje! Trafiłeś na debila, który myśli, że nabierzesz na jego sztuczki. Wysyłam wtedy ci link do backpacka kropka t f i do rynku Steam czasami, że, że ten Strange Festive, uwaga, Festive Scattergun jest warty siedemnaście kluczy. Nie daj się zwieść jego marnym sztuczkom, ponieważ to, uwaga, Scattergun z dekoracjami, który jest warty jed-, około jeden klucz, tak na rynku to dziewięć ileś tam złotych. Ale zapytajcie się, zapytajcie się mnie pewnie, jak to sprawdzić. Ja zawsze zgadzam się z nim, ja zawsze zgadzam się z nim na trade, po to, żeby zobaczyć na jego Scatterguna i go zwyzywać. Jak już masz tam, jak już masz, y, tego trade'a, to możesz kliknąć tam strzałkę w dół i dajesz pokaż na rynku. I cyk, masz go. Pamiętaj, zgłoś go. No dawaj, rób to. Teraz, bo możesz zapomnieć. I teraz zapytacie się pewnie, jak mogę go, jak możecie go jeszcze zdemaskować? Hmm, niech no pomyślę. O! Mam! Może łatwiej zdemaskować te kanalie poprzez najechanie myszką na tę broń i sprawdzenie, czy tam jest napis z dekoracjami. Albo możesz też przypatrzeć się na zdjęcie tego Scatterguna, który inaczej wygląda niż te z backpacka, ponieważ z backpacka jest chyba przedstawione w lewo, a te mm, jego jest przedstawione w prawo. Widzisz? To nie było takie trudne, prawda? To, to zamaskowałeś szmatę. Możesz być się dumny. Pamiętaj o zgłoszeniu go, bo inaczej nic z tego nie będzie. Pamiętaj, pamiętaj. I o porządnym pociśnięciu go w wiadomościach prywatnych. Gang skamerów jest już u moich drzwi. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you talk.